Cześć, ja jestem Revest, to jest Assassin's Creed. No i witam was w kolejnym odcinku z tej gry. No i mamy kolejne zabójstwo do wykonania.
Jakie wieści, Altairze?
Dowiedziałem się wiele na temat wroga.
Podziel się swą wiedzą.
Obsesją Jubaira stało się oczyszczenie miasta z wiedzy.
To potworna zbrodnia. Teraz rozumiem, dlaczego Al-Mualim kazał ci go usunąć.
Wykorzystuje do pomocy uczonych z miasta. Wychodzą na ulicę, by nękać ludzi i zbierać wszystkie ich pisma. Obawiam się, że zamierza je zniszczyć.
Trzeba go powstrzymać.
Po to tu jestem. Niedługo urządzi spotkanie w medresie Al-Kalasa. Pójdę tam i odbiorę mu życie.
Zostawię cię w spokoju, byś mógł się przygotować. Przynieś chwałę bractwu.
Okej, na pewno przyniesiemy chwałę bractwu. No to chodźmy zabić. Okej.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No spoko. Dochodzenie zakończone. Jubair przygotowuje się do spotkania. No dobra. No to co, lecimy. Lecimy sobie pięknie, żeby zabić Jubaira. No dobra, fajnie, fajnie. Kolejny odcinasek z Asasynka. Mam nadzieję, że spoko jest. Dobra. No to co, lecimy sobie do tego Jubaira. Zobaczmy co tam trzeba, jak go trzeba tam zabić. Cześć, siema, co tam? Zostaw mnie. Nie, spełnienie zablokowane ze względu na to, że tutaj ten pajac próbuje mnie doścignąć.
Gdzie jest ten, który za to odpowiada?
Dobra, zaraz mnie powinni przestać gonić. Skryj się, Altair. Dobra, skryliśmy się. Mam nadzieję, że mnie no, szybko nie zlokalizują. Albo że przynajmniej zostawią mnie w spokoju.
Co tu się stało?
Dobra, wtapiam się w tłum, nie wiem co robię. No serio? No dobra, czyli... Aha, bo tu jakiś gościu mnie... Nie, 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 nie. Aha, bo oni mogą tędy przełazić, a ja nie mogę. No dobra, no to siema. No nie, no znowu sobie narobiłem problemów przed tym. Serio? Dobra, elo. No, weź tam Altair ogarnij. Spoko, dobrze to zrobiłem akurat. Pyk. No i super. Dobra.
To lecimy ze wspomnieniem zabójstwa, co?
Każde pismo w tym mieście musi być zniszczone.
Nie możesz tego zrobić, przyjacielu. W tych zwojach kryje się mnóstwo wiedzy. Nasi przodkowie nie umieścili jej tam bez potrzeby.
A jakaż to potrzeba?
To światła, które mają nas sprowadzić, uchronić nas od mroków ignorancji.
Nie, to skrawki papieru pokryte kłamstwami. Zatruwają wasze umysły. Dopóki istnieją, nie macie nadziei na ujrzenie świata takim, jaki naprawdę jest.
Jak możesz twierdzić, że te zwoje są bronią? To narzędzia nauki.
Zwracacie się do nich, poszukując zbawienia. Polegacie na nich bardziej niż na sobie. Przez to stajecie się słabi i głupi. Ufacie słowom, kroplom inkaustu. Nie zastanawiacie się, kto je zapisał, po co? Nie. Przyjmujecie je bez zastrzeżeń. A jeśli jest to fałsz, he? Jak często bywa? To niebezpieczne.
Mylisz się. Te pisma dają nam dar wiedzy. Potrzebujemy ich.
Kochasz swoje cenne pisma? Zrobiłbyś dla nich wszystko?
Tak, oczywiście.
Zatem dołącz do nich!
A to gnojek.
Każdy, kto mówi tak jak on, stanowi zagrożenie. Czy jeszcze ktoś chce rzucić mi wyzwanie? Dobrze. Wasze rozkazy są proste. Idźcie na miasto. Zbierzcie pozostałe pisma i dorzućcie je do stosów na ulicach. Gdy skończycie, wyślemy wóz, by je zebrać, a potem je zniszczyć.
Żebym ja ciebie nie zniszczył. Zostaw to. Ej, w ogóle identyczną taktykę robił Hitler, tak szczerze powiedziawszy. Okej, czyli mam parę celów do likwidacji, co jest ciekawe. No dobra. Oh my god, ile celów do likwidacji. Dobra. Przepraszam, no. Już ogarniam. Tylko czekajcie, tutaj jest najbliższy cel. Najlepiej jakbym sobie... Nic nie robię, jestem tylko zakładnikiem.
Mieszczanie! Wynieście swoje pisma! Złóżcie je na stos przede mną!
Okej, on gdzieś tam jest. Gdzie on jest? Tędy? Tędy jest. Gdzieś tutaj. Gdzie on w ogóle jest? Na dachu gdzieś? Czy co? Gdzie on się pałęta? Nie wiem, tam P to jest chyba. No P. Zaraz zobaczymy, gdzie on jest.
Mieszczanie!
Wynieście swoje pisma!
Dobra, wchodzimy po drabinie sobie. Nie tu! Szybciutko! Altair.
To grzech!
Bo tam heretyk jakiś jest.
Prawdę, którą wam przekazuję!
Chodź.
Uwolnijcie się od kłamstw i
Okej, tutaj jest na dole gdzieś.
Gdzie jesteś? Wiem, że gdzieś tu jesteś!
Oj, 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 oj. A, bo ten też ma miecz. Dobra. Elo? No spoko, nie wziąłem sobie miecza niestety. Teraz? No kurde bela. Czyli muszę tam ich pozabijać w większości. Dobra, siema. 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 Dawaj tego gnoja gdzieś. Gdzie on jest? Uciekł gdzieś? Uciekł gdzieś chyba. Oh my god, dobra. A nie, tutaj jest, dobra. Kurde, powiem wam, że te postacie wyglądają wszystkie identycznie, nie? Jest atak klonów totalny. Dobra, jest już załatwiony jeden gościu. No siema. Elo? No chodź tutaj, wezmę cię, kurde, na... Elo? Serio musiałeś mnie w dżunglę kopnąć? Elo? No, nie no, ty jesteś jakiś niepoważny chyba. Nie no, wy jesteście jacyś niepoważni. Elo. Wywalam stąd. Nie, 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 nie. No, no tu jest, no. Altair, ogarnij downa. Chodź tutaj. Oj, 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 oj. Szybko, mam 1 HP, nie? Altair, rób coś, idioto! Ty downie. <laughs> Ty debilu. No nie widzisz, że wyzywają cię po arabsku, ziom. Dobra. Jeden cel załatwiony. Gdzie jest najbliżej? Mapa. Drugi cel. Dobra, cel do zabójstwa. Elo? Ała, jeszcze dostałem, kurde, w pysk. Jo, jo, chujo, jo. Dobra, tutaj jest jakiś gościu też. Ale no widzę, że na razie to jedynie co to... No, co wy robicie? A i to ja spadłem, no. No co wy robicie? Dobra. Szybko, szybko po drabince. Ła, jeszcze tutaj gdzieś jest jakiś kurde cwaniak, który... No... Co je? No, Altair, uciekaj! No nie, no zaraz zginę, jak tak dalej pójdzie. Okej? No dobra, jeszcze nigdy nie ginąłem w tym. Jeszcze nigdy nie zginąłem w Asasynie. Ała? Ała? Ała?
Dobra, siema. Uff. Uff, uff. Jest ciężko. Dobra, odzyskałem 2 HP. Dawaj, dawaj, dawaj. No nie, ja chciałem takie normalne, kurde, zlecenie zabójstwa, a nie jakieś zabawy z jakimiś paronastoma, tam jakimiś ziutkami. Elo? Elo? Dobra, jednak mieliście rację, że tylko kontra jest najlepsza. Siema? O nie, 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 nie. Gdzie? Gdzie, kurde, gnoju? Elo? Dobra, jeden. Olololaj. Okej. Tamten chyba padł, mi się wydaje. Dobra, spoko. No, tamten padł. Elo? Ale, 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 koniec. Siema. Ty z łuku, jaki snajper. Co? Cześć. Ale, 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 ale. Kaufen, kaufen, kaufen. O nie, Altair, szybko, bo... Szybko ogarnij. Ogarnij sytuację. No nie, ten mnie rzucał do ściany. Dobra. Pawiany wchodzą do szafy, no. Kurde bela, szybko. Gdzie? Gdzie z tym ostrzem? Kamera pościgowa, nie, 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 nie.
Się niegroźne, lecz to
Gdzie, kurde bela, ty gnoju? Co ty gadasz, heretyku? Ała? Boli? Elo? Dobra, spoko. No, jestem mordercą, no i co z tego? Nie wiesz, co to jest asasyn? Przeczytaj sobie w internecie. Jak się nie znasz. Ała, ała, Altair, dostajemy! Elo? Dobra, spadamy stąd. Szybko, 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 szybko. Rura! Ciśnij! Dobra, ty... Kurde bela. Okej, jest tam. Nie tu! A nie, tutaj, dobra. Ała, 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 boli, boli, boli. Regeneracja, Altair! Regeneruj HP! Przyjacielu! Regeneruj HP! Dobra, tych ziutków wywalimy. No, Altair, weź go, bo umieramy, nie? Nie no, zginę tutaj. Nie da rady. Nie da rady, ja zginę, bez kitu. Mam 1 HP. Dobra. Uff, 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 uff. Dobra, spoko.
Ajajajajaj, gdzie z tym mieczem, kurde bela? Spoko? Giń! Dobra. Powiem wam, czasem jest ciężko. Gdzie, kurde, rączką machasz, co? Wiesz, że jak machasz rączką, to można się nią sparzyć przy ogniu? Elo? Olo, elo? A, siema, frajerze. Dobra, trochę się zregenerowałem, widzę. Cześć. Tak, z śmierci paru osób. A ty? Co chciałeś? Coś chciał? O nie, no gonią mnie dalej. Ale spoko. I dajemy sobie radę.
Wieki potulnie się na to zgadzaliśmy.
Zamknij się! O ty kurde, umiesz unikać. O ty gnoju. Dobra, ale ty mi kopłeś ten. Elo? Elo? Ała! Ała! Dobra, jeszcze jeden i rura.
Niech tak będzie.
Rura! Szybko! Jeszcze jeden mi został, ziutek. Dobra, tutaj gdzieś powinien być. Za tą ścianą. To musi być tutaj. Użyj kamienia teleportacyjnego. Dobra. O ty kurde. Nie, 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 nie. Gdzie? Ała!
Pościg za mną skończy się dla ciebie tylko cierpieniem.
Nie! On kurde biegnie.
Trzeba ci pokazać prawdę.
Szybko, goń go!
Się do nas, zostaniesz oświecony. Niewierny!
Elo! Dobra.
Dlaczego? Dlaczego to robisz?
Ludzie muszą mieć wolność wyboru tego, co robią. Nie mamy prawa karać kogoś za jego zdanie, niezależnie od tego, czy się z nim zgadzamy.
Co teraz?
Akurat ty powinieneś znać odpowiedź. Nauczaj ich. Ucz, jak odróżnić dobro od zła. Należy ich uwolnić wiedzą, nie siłą.
Nie chcą się uczyć, gdyż są zakorzenieni w swoich zwyczajach. Jeśli twierdzisz inaczej, jesteś naiwny. Na tę chorobę jest tylko jedno lekarstwo.
Mylisz się. Dlatego też muszę cię uciszyć.
Czy nie jestem jak cenne księgi, które pragniesz ocalić? Źródłem wiedzy, z którą się nie zgadzasz, a jednak bez namysłu odbierzesz mi życie.
To niewielka ofiara, by ocalić wielu. Konieczność.
Czy to nie starożytne zwoje natchnęły krzyżowców, napełniły Salahadina i jego ludzi słusznym gniewem? Ich pisma zagrażają innym, ich śladem idzie śmierć. Ja też dokonywałem niewielkiego poświęcenia. To nie ma większego znaczenia. Dzieło się dopełniło, jak moje życie.
No i kolejny gościu załatwiony. Powiem wam, że będę chyba robił co odcinki tylko z tych zabójstw, bo no, to ma najbardziej sensu według mnie z tego wszystkiego, co robię. Okej, rura. Cześć. Elo, frajerzy. Dobra, wywalamy stąd. Cyk, cyk, cyk. Spoko. Kozy stukać. Dobra. Szybko. Kozy stukać! Dobra, spoko. Udało mi się doskoczyć. Tirarara. Pięknie. Cześć. Skocz tu? Okej. Powiem wam, że grając w Dying Lighta trochę ogarnąłem sobie bardziej ucieczki z większości rzeczy. Ogarniam mniej więcej położenie wszystkich. No jak uciec najskuteczniej, nie? Żeby się nie wywalić na glebę gdzieś, ale tylko Altair niech nie robi takich rzeczy. Wtedy to jest słabe. Dobra, tutaj coś jest. Szybko, szybko, doskocz tam. I chowaj się. Elo. No i odbierzemy sobie te zabójstwo. Kurde, chodzą tam. Odbierzemy sobie misję z tego zabójstwa. Kurde, idźcie stąd. Wywalaj, no. Spadać. No spadaj stamtąd, a nie kurde. Serio, zachciało ci się też po dachach chodzić? Tak nie? Dobra, obejdziemy cię. Przynajmniej się postaramy. Oj, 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 oj. Jestem gdzieś widziany.
Co? Kto to zrobił? Powiedz!
Okej, spoko, spoko. Elo! Easy!
Altairze, powiedz mi, że odniosłeś sukces.
Tak. Ognie Jubaira zgasły. Jego życie również.
To wspaniała wiadomość. Nie wątpiłem, że ci się powiedzie.
Powinieneś był to zobaczyć. Uczeni tak łatwo za nim poszli. Wrzucali w płomienie nie tylko księgi, lecz każdego, kto stanął im na drodze.
Taka ignorancja rodzi tylko zło. Uczyniłeś dziś wiele dobrego.
Podobnie jak inni, których zabiłem, wierzył, że postępuje dobrze, że przygotowuje drogę do lepszego jutra.
Oczywiście, tak działają umysły szaleńców.
Wszystkie rzeczy, które przyszło mi zobaczyć przez ostatnie tygodnie, jakby cały świat oszalał.
Dlatego właśnie walczymy, by położyć kres tej wojnie, by przywrócić normalność. Ludzie rozpaczliwie potrzebują przewodnictwa. Łatwo jest to wykorzystać, takim jak Jubair, i popchnąć ich do złego. Ruszaj w drogę, Altairze. Wróć do Al-Mualima. Opowiedz mu, co widziałeś. Daj mu znać, ile dobrego dziś uczyniłeś.
Pokój i bezpieczeństwo, Rafiku.
Z tobą także.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Rafik jest chyba jedyny po naszej stronie, jest bardzo spoko. Lubię Rafika. Wróć do Al-Mualima. Do Masjafu, tak, chcę wrócić.
Jeśli wdasz się w bójkę na pięści, strażnicy nie będą interweniować, ale...
Witaj w domu, dziecko. Jakieś wieści?
Kolejny z tych, których wymieniłeś, odszedł na spoczynek.
Więc twoje zadanie jest niemal zakończone, a twoja ranga przywrócona.
Jeśli mogę, mistrzu, mam pytanie.
Pytaj, a odpowiem.
Czemu ci dwaj, Jubair i Sibrand?
Nie widzisz tego? Oni przygotowują drogę zmianom. Pilnują, by nie pojawiły się dawne i nowe zagrożenia.
Osłabić ich to osłabić naszego wroga. To chyba logiczne.
Jeśli pozwolilibyśmy im kontynuować pracę, nasze dzieło prędko runęłoby w gruzy.
W jaki sposób? Przysporzyliśmy im wielu kłopotów.
Owszem, uderzamy w ręce, ale mierzysz się z hydrą. To, co odetniesz, szybko odrasta.
Więc odrąbmy jej łeb i skończmy to.
Już niedługo, niedługo. Tylko jeden człowiek stoi między nami i naszym ostatecznym celem.
Wrócę do swej pracy. Im prędzej on zginie, tym prędzej zmierzę się z naszym prawdziwym wrogiem.
Nim pójdziesz, ja mam pytanie do ciebie.
Oczywiście.
Jaka jest prawda?
W samych siebie. Widzimy świat takim, jaki jest i mamy nadzieję, że pewnego dnia ludzkość ujrzy go tak samo.
Czym więc jest świat?
Iluzją. Złudzeniem, któremu możemy albo się podać, jak czyni większość, albo wykroczyć poza nie.
Co oznacza wykroczenie poza złudzenie?
Zrozumienie, że nic nie jest prawdziwe i wszystko jest dozwolone. Że prawa nie biorą się od bóstw, lecz z rozumu. Rozumiem teraz, że nasz kodeks nie każe nam być wolnymi. Każe nam być mądrymi.
Rozumiesz już, dlaczego templariusze są zagrożeniem?
My chcemy rozwiać iluzję. Oni pragną użyć jej, by zdobyć władzę.
Tak. Zmienić świat na taki, jaki bardziej będzie im odpowiadał. To dlatego wysłałem cię po ich skarb. To dlatego trzymam go w zamknięciu. I to dlatego ich zabijasz. Póki żyje choć jeden z nich, ich pragnienie stworzenia nowego ładu świata może się odrodzić. Weź swoje rzeczy, odnajdź tego ostatniego człowieka. Gdy umrze, będziemy wreszcie mogli zaatakować Roberta de Sabla.
Uczynię to.
Pokój i bezpieczeństwo z tobą, Altairze.
O, to zbliżamy się do końca gry chyba.
O, dostaliśmy jakiś mieczyk. Fajny. Nowy miecz. Nowa zdolność, biegłość w krótkim mieczu, obrażenia. Okej. Czyli dostaliśmy nowy mieczyk i nowe obrażenia. Spoko, spoko. Udajemy się do jakiegoś tam miasta.
Czym tak ucieka?
I do biura. No i będziemy kończyć odcinek. I co? Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dobra. Akka. No to teraz do Akki jedziemy. Biuro.
Przygotowanie jest podstawą sukcesu. Oczyść obszar z łuczników i straży, zanim zajmiesz się celem zamachu.
Dobra, FK, cicho bądź. Ja to wszystko wiem.
Witaj, Altairze. Jakieś wieści?
Al-Mualim wyznaczył następnego. Nazywa się Sibrand.
Znam tego człowieka. To nowy dowódca Krzyżaków. Mieszka w dzielnicy weneckiej i zarządza portem w Akce.
Zaraz wezmę się do dzieła.
Oto miejsca, na których powinieneś skupić swe poszukiwania. W porcie na wschód stąd pośród statków i ich załóg. W kaplicy na północnym wschodzie obok krzyża stojącego nad portem. Do tego na północy, przed bramą świętego Jana.
To mi bardzo pomoże. Dziękuję za rady.
Altairze,
Tak, Rafiku?
jestem ci winien przeprosiny.
Za co?
Za to, że wątpiłem w twoje oddanie sprawie.
Nie. To ja zbłądziłem. Uważałem, że jestem ponad kodeksem. Nic nie jesteś mi winien.
Jak sobie życzysz, przyjacielu. Bądź bezpieczny.
Okej. Niech się tylko zapisze gra. Zapisywanie. I co? Dzięki wam za oglądanie tego odcinka, dzięki za wszystkie łapki w górę, subskrypcje, witam nowych na kanale, no i pozdrawiam też Peksa, któremu robię gierkę, no i który mnie poleca tam. Dzięki ci bardzo serdecznie, naprawdę. Piątunia leci do ciebie. No a tymczasem żegnamy się, no i trzymajcie się, mam nadzieję, że do następnego. Trzymajcie się, miłego dnia, hej hej, pa pa.